Niech to stoi, to jest bardzo fajna dekoracja, prawda? Tylko ja usiądę, zdaje się, bo z kadru wyłażę. Koło mnie, jak widzicie, sławni, znani publicyści Stanisław Janecki, który często w tych przeglądach występuje, Piotr Gociek, który występuje rzadziej, ale może będzie występował częściej. No i teraz najbliższe pół godziny, 40 minut w telegraficznym skrócie przypomnijmy emocjonujące wydarzenia tygodnia, w którym tak szerzy się najgorsza forma faszyzmu, czyli buczyzm. I rozmaite komentarze to wzbudziło. Pada, chwieje się, nie no, to wiemy, o co chodzi. Pada, chwieje się firma sponsorująca film Wałęsa. Wśród, <laughs> tak, może nie wszyscy jeszcze wiedzieli, że jeszcze głośniej.
To znowu buczymy, ale jeszcze głośniej.
I jest to jedyne złoto w wydarzeniach tego tygodnia, bo w postaci medali olimpijskich to było jedno złoto, ale to jest cała historia. Nie, jedno, które jest... Ja nie wiem, może ja od tego zacznę, jeśli pozwolicie. Bo chciałem zwrócić uwagę, że jeden z naszych, właściwie ten pierwszy Polak, który zdobył złoty medal, tak, bo Majewski, tak ten się nazywa, co kulą rzuca się nazywa Majewski, to był chwilę później. Natomiast już jak Polacy się już tak strasznie, strasznie wygłodzili, okazało się, że właściwie tylko ze strzelania z wiatrówki jesteśmy nieźli na tej olimpiadzie. No potem się jeszcze okazało, że takie lawirowanie kajakiem to też taki trochę nasz sport narodowy, takie różne skręty. I zdobył złoty medal zawodnik, który, jak się okazuje, ma na karku dyscyplinarkę z związku sportowego, czyli tego związku, jak on się nazywa, ciężarowców, ponieważ on nie chciał trenować tak, jak wybitni tam wszyscy ci działacze związkowi mu kazali. Związek mu wymyślił, gdzie on ma jechać na zgrupowania, gdzie on ma jechać trenować. On nie chciał, on se pojechał gdzie indziej, do Gruzji. Musiał za to zapłacić z własnej kieszeni, także wydał tam jakieś 5 dych na przygotowania do tej olimpiady zupełnie z prywatnych pieniędzy, co stawia oczywiście pytanie, po jasną cholerę jest ten związek w takim razie, bo żaden z jego działaczy suto opłacanych zapewne żadnego medalu z olimpiady nie przywiózł.
Ale mało tego, jeszcze właśnie zagrożono mu dyscyplinarką za to, że on się nie podporządkowuje i nie trenuje w tych, nie jeździ na te treningi, nie jechał tam, gdzie mu kazali. Właściwie mi do kompletu brakuje tylko takiej informacji, żeby się okazało, że ten ośrodek, gdzie on miał jechać za pieniądze Polskiego Związku Ciężarowców, to był jakiegoś szwagra ministra albo kogoś takiego.
Ale ja uważam, że to trzeba bardzo prosto rozwiązać. Trzeba zrobić tak, żeby ten medal olimpijski był ważny wszędzie na świecie, za wyjątkiem terytorium Polski. Tam, gdzie kontrolę sprawuje Polski Komitet Olimpijski, ten medal po prostu będzie nieważny. I ten pan będzie medalistą w innych krajach, a w Polsce nie będzie, gdyż złamał przepisy Polskiego Związku Olimpijskiego.
To znaczy coś w tym jest prawdopodobnie, bo on, jeśli pamiętam, to chyba właśnie Rysio mi o tym mówił, więc nie, może jednak wrzuci tę puentę, bo sam laureat no, powiedział, że on czuje się patriotą i chciał zdobyć ten medal dla Polski, ale to jest raczej ostatni medal, jaki zdobył dla Polski, bo w następnej olimpiadzie to już będzie pewnie występował jako Niemiec, bo już mu tak dożarli ci wszyscy prezesi ochódzcy z tego Związku Ciężarowców, że on ma szczerze dosyć. I to jest taki temat może niepoważny, bo tam o sporcie, ale wydaje mi się, że tak jak tutaj kolega Janecki zawsze mówił, w tym sporcie po prostu widać bardzo, bardzo wyraźnie, z jakim państwem, z jaką władzą, z czym mamy do czynienia.
Ale jeszcze jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Zanim myśmy te złote medale, które będą ważne albo nieważne, zaczęli zdobywać, to prawie polscy sportowcy zdobyli pierwszy na olimpiadzie w historii Polski medal pół złoto, pół srebrny. Zdobyli go w bardzo szczwany sposób, bo to było tak, że już z takiej rozpaczy gazety nie było tych medali, trzeba było coś pisać, jakichś sukcesów wyszukiwać, to znalazły taki temat, że jest Wenezuelczyk, który trenuje w Polsce i występuje w Piaście Gliwice. I on na olimpiadzie, na igrzyskach, przepraszam, bo olimpiada to ten okres między igrzyskami, on na igrzyskach występował w barwach Wenezueli, ale dziennikarze chyba Super Expressu stwierdzili, że skoro on na co dzień trenuje w Polsce i występuje w Piaście Gliwice, to to jest półpolski medal właściwie. Ale na tym nie koniec, ponieważ on w finale, to szpadzista zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, pokonał takiego Norwega urodzonego w Polsce, bo ten Norweg urodzony w Polsce nazywa się Piasecki, jego ojciec był bardzo znanym sportowcem piaseckim, z Tczewa. I ten chłopak, jak miał 2 lata, to razem z ojcem wyjechał do Norwegii, czyli wynika z tego, że zdobyliśmy pół złotego i pół srebrnego medalu tak naprawdę, co daje pierwszy w historii polskiego sportu olimpijskiego medal, który jest jednocześnie pół złoty i pół srebrny.
Ja tu krakałem niestety, że będzie kiepsko. Są dwa złote medale, z których się bardzo cieszę, ale siatkarze mnie nie zawodzą i znowu przerąbali. Tym <clears throat> razem z Australią i to dość gładko.
To znaczy pierwszy ten jak przegrali, to wszyscy mówili, że to było takie taktyczne przegranie, żeby lepiej się wylosować w grupie. Haha, bo to by było nie, to wygrać z Bułgarią czy z kim tam, to by było właśnie, wtedy by źle wylosowali. Ale zdaje się, że ten, a może to australijskie też było takim taktycznym.
No, ja mam nieodparte wrażenie, że oni za chwilę umrą tam na tych planszach, matach i stadionach. Po prostu wszyscy mają największą aktywność, biją rekordy życiowe, a nasi ledwo żyją. To jest mniej więcej coś podobnego jak Zielona Wyspa, która za chwilę będzie czarną dziurą. Po prostu. To jest mniej więcej w tym samym stylu. Ale ja tu mówiłem o jakichś wyjaśnieniach kulturowych, cywilizacyjnych, a wyjaśnienie jest proste. Polacy to jest przekorny naród i każdy głupi, nawet północny Koreańczyk potrafi zdobyć złoty medal, już chyba z 4 mają albo z 5, a Polacy udowodnili, że nie jest sztuką zdobywanie medali. Odwrotnie, sztuką jest ich niezdobywanie, czyli jesteśmy po prostu oryginalnym narodem. Nie będziemy owczym pędem za wszystkimi powtarzać, zdobywać, żeby naród się cieszył, tylko będziemy naród katować i wtedy będzie zupełnie fajnie i w polskim stylu.
A jest jeszcze tak, że może po prostu to są uczciwi patrioci, którzy nie chcą nadwyrężać budżetu państwa, no bo jest słaba sytuacja budżetu, są nagrody za złote medale, trzeba by wypłacać, jakby oni zdobywali te medale. To raz, Rostowski nie ma pieniędzy. Dwa, pan prezydent musiałby wydawać pieniądze na te uroczyste wszystkie i pan premier też śniadania ze złotymi. Znaczy, no nie stać, po prostu nie stać nas na medale. Powiedzmy to sobie szczerze, kto zdobywa medal, ten pisowiec, ten obciąża budżet.
I tym apelem do naszych sportowców, których tam jeszcze sporo jest na olimpiadzie, nie tylu co działaczy oczywiście, ale trochę ich tam jest.
Znaczy turystów sportowych.
Tym apelem do nich bym zamknął ten wątek sportowy, chyba że jeszcze jakaś puenta.
Jak widziałem dzisiaj 800-metrowca Lewandowskiego, to jest mój dystans, więc jest mi bliski, bo biegałem 800, to miałem wrażenie, że on po prostu był nieszczęśliwy, że wyszedł w ogóle na stadion.
No niestety warunkiem wyjazdu to było, że trzeba wziąć udział w tych zawodach, które się tam odbywają. To ja proponuję zamknąć temat olimpijski, przejść do tematu wielkiego oburzenia, przy czym chcę go zacząć na temat buczyzmu oczywiście, przy czym chcę go zacząć od, bo właściwie buczyzm się odbywa przecież co roku 1 sierpnia. No władza jest tak uwielbiana przez naród, że naród zawsze jakoś go i tam na nią reaguje żywiołowo. Można mieć oczywiście pretensje, że reaguje akurat na cmentarzu i podczas uroczystości, ale pytanie, jak gdzie ma niby reagować? Znaczy, gdzie naród ma okazję wygwizdać czy wybuczeć władzę Jeżeli nie jest to akurat na cmentarzu i na jakiejś uroczystości patriotycznej.
To ja chciałem przypomnieć, że według przecieków z kręgów władzy za buczyzm po pijaku będą 2 lata, ale ja słyszałem, że tutaj na trzeźwo wszyscy z premedytacją poszli, za to będzie 6 lat. A za narażanie dzieci na buczyzm, bo słyszałem, że niektórzy też dzieci niewinne zabrali, będzie 8. Także to nie wygląda dobrze.
Ja chciałbym powiedzieć, żeśmy nie dali się zwariować i zastraszyć i steroryzować, ponieważ każda tego typu uroczystość jest także uroczystością polityczną. Gwizdy, buczenie są normalną reakcją na współczesne wydarzenie polityczne. Skoro pani z bufetu tam występuje i inne osoby, to można to traktować bardzo współcześnie. Na wszystkich uroczystościach z obecnością brytyjskiego następcy tronu pod Dunkierką, tam gdzie był desant, we wszystkich takich miejscach jest bieżący komentarz do polityki, gwiżdżą, robią co chcą po prostu. W Polsce uchodzi się za chama, że się normalną ekspresję czy normalne podsumowanie. Ludzie mają do dyspozycji niewiele takich narzędzi. Jeśli mają ochotę buczeć, to niech sobie buczą. To jest idiotyzmem po prostu uznawanie, że to jest jakaś nielegalna metoda politycznej ekspresji. Zrobiono z tego w pewnej stacji nadającej na okrągło jakieś złamanie wszelkich zasad. Znacznie większym łamaniem zasad jest grzeczne mówienie idiotyzmów niż niegrzeczne demonstrowanie prawdziwego stosunku do bieżącej polityki.
Ja też myślę, że łamaniem pewnych zasad jest to, jeżeli ludzie, którzy średnio mają moralne prawo do tego, się właśnie na takich uroczystościach lansują, bo jeszcze do wszystkiego, co mają, potrzebna im, chcą uchodzić za patriotów, chociaż jako żywo nie ma ku temu przesłanek. Ale ja w ogóle chciałem tę sprawę zacząć od takiego komentarza, nazwijmy to naszego wewnątrzprawicowego, bo no niestety wyjechał Łukasz Warzecha, który tutaj byłby dobrym celem dla moich uwag, bo napisał właśnie taki w duchu, jak to często on ma we zwyczaju, takim konserwatywno-pryncypialnym, typu, że buczeć na cmentarzu nie wolno, bo to jest niegodne i nie róbmy rzeczy niegodnych. Otóż ja uważam całą tę histerię za mega obłudę. To jest pierwsza sprawa i tego się chyba nie muszę rozwodzić. Jeżeli wszystkie te ci osobnicy, jak to święty pamięci Dobrowolski ujmował słowem obojętnym, jeżeli ci osobnicy, którzy nie to, że oni nie odcinali się od mega, mega chamstwa, zbydlęcenia na krakowskim przedmieściu wykonywanego przez młodych z Facebooka tak zwanych. Oni temu kibicowali. Oni się w swojej gazecie, w swojej telewizji całodobowej zachwycali, że to jest to nowe, młode pokolenie, takie fajne, takie europejskie, które kopniakami te znicze roztrąca, sika na nich, prawda, ubliża od najgorszych tym ludziom, którzy ten krzyż tam postawili.
Teraz ci ludzie jakby wyskakują z jakimś oburzeniem, jakie to jest łamanie tabu, że można buczeć na cmentarzu, to to jest po prostu obłuda krzyżacka, obłuda, to jest propaganda tak parszywa, że naprawdę nie wiem, jak można na to brać, jak można na to w ogóle zwracać uwagę. I zauważam, że niestety ciągle jest takim bardzo skutecznym sposobem stosowane takie tresowanie, stawianie na baczność ludzi o poglądach prawicowych, o poglądach konserwatywnych i patriotycznych, takim ciągłym szantażem, a tam jest ktoś, to się musicie od niego odciąć. Nie będziemy w ogóle rozmawiać. Niech się Jarosław Kaczyński odetnie od tych, co buczeli. Niech się odetnie, że tam ktoś napisał, jak Geremka chowali, to stali jacyś faceci tam z transparentem, dzięki Bogu, że go zabrał, nie? Niech się odetnie. Otóż chciałem wykorzystać, jak nie wykorzystuję tych przeglądów do żadnych manifestów, ale taki mój prywatny manifest wała. Dość jakiegokolwiek odcinania się. Niech się Adam Michnik odetnie od swojego taty, swojej mamy, swojego brata. Niech się redaktor Wielowiejska, akurat mówię o niej, bo to w telewizji właśnie o ją widziałem, jak wygłaszała taki ten, że to Jarosław Kaczyński ma moralny obowiązek wystąpić w tej sprawie, potępić. Niech się ona odetnie od Dominika Tarasa, z którym robiła wywiad i tak dalej. Nie będę tego wątku dłużył, bo sądzę, że tutaj nie trzeba w naszym gronie argumentacji mnożyć, ona jest dla wszystkich oczywista. Niech się pan prezydent Komorowski odetnie od Palikota, o na przykład, to już i na tym skończę. Natomiast druga rzecz, tak przy okazji, to już tak może trochę pro domo sua, w tym samym programie w TVN24 jednak też był taki pan redaktor Debski, chyba z Trybuny on się nazywa, który wystąpił z takim potępieniem też w ogóle, że dla niego samą hańbą samą w sobie było to, że to ONR tam szedł z flagami na cmentarz czcić powstańców warszawskich, ponieważ on, towarzysz redaktor, odmawia ONR-owi prawa czczenia Powstania Warszawskiego. Ja już nie będę cytował tych tam nawiedzonych bredni, których wygadywał. Więc na to niestety jakoś nikt nie zwrócił uwagi, a to samo w sobie też jest dla mnie mega skandalem, że właśnie Salon, telewizja TVN, Gazeta Wyborcza i tego typu gremia, tak jak próbowali odmówić narodowcom prawa manifestowania w Święto Niepodległości, tak na przykład próbują właśnie jakąś taką tresurę robić, ponieważ tak się składa, że polscy narodowcy w drugiej wojnie światowej położyli ofiary największe. Legitymacja którejkolwiek z partii narodowych dawała trzykrotnie większą szansę śmierci w walce albo śmierci męczeńskiej niż legitymacja jakiejkolwiek innej przedwojennej partii.
Moje pokolenie jeszcze czytało, nie wiem czy dzisiaj, bo pani Hali już pewnie dawno tę książkę zdjęła z lektur, czytało taką książkę Kamienie na szaniec, w której jednym z głównych bohaterów jest Janek Bytnar, pseudonim Rudy. Przed wojną jeden z liderów grup szkolnych obozu narodowo-radykalnego. No i dla mnie myśl to, że pan jakiś towarzysz redaktor odmawia Rudemu z Kamieni na szaniec prawa do uznania jego wkładu w walkę z Niemcami, czy jego kolegom z Szarych Szeregów, którzy go odbijali, jest czymś takim, że po prostu mi się nóż w kieszeni otworzył i dlatego muszę o tym powiedzieć w tym gronie, no skoro do tej telewizji nie jestem zapraszany, wcale zresztą nie twierdzę, żebym przyjął takie zaproszenie.
Mówimy o jakichś przestarzałych bohaterach, którzy tam krew przelewali albo coś w słusznej sprawie, a przecież mamy w upływającym tygodniu i dziś jeszcze takiego bohatera, który największe męczeństwo poniósł. Nazywa się Michał Tusk, syn premiera. To jest prawdziwy męczennik. Facet, który z obrzydzeniem wystawiał faktury, a jak przyszła mu kasa na konto, to po prostu był bliski choroby, wymiotów. No obrzydlistwo po prostu. Wystawia facet fakturę i jakiś tępak śmie nadsyłać mu jeszcze kasę na konto. Za jakąś robotę dla jakiejś dziwnej firmy po prostu. I mówię o tej historii nieprzypadkowo, ponieważ ona pokazuje...
A ty mówisz o jakiejś firmie od złota i to bynajmniej nie w formie medali i sponsorowania fresków historycznych oczywiście.
Otóż to. I linii lotniczej OLT Express i mieliśmy już do czynienia z pomrocznością jasną, tam z chorobą goleni prawej, ale to, co prezentuje ten młody człowiek, co ja bym nazwał Tuskoltem, bo to ten skrót Tusk i OLT, Tuskolt to jest dopiero choroba, która niezwykle upośledza. Ale tu jest ciekawy sam mechanizm przedstawienia tego opinii publicznej. Natychmiast dzielni koledzy ratunkowi z gazety W pospieszają chłopcu z pomocą, żeby zrobił coming out, zanim to się wysypie. I on oczywiście robi ten coming out, opowiada, z jakim to obrzydzeniem robił te zlecenia i tatuś w ogóle wzór moralny potępił go, jak możesz tak ryzykować naszym, więc obronił tatusia, siebie potępił, wykazał obrzydzenie i oburzenie moralne. Czyli mamy wszystko w komplecie. Czyli koledzy wykonali prewencyjną robotę i jeszcze wytłumaczył, że wysyłał te wszystkie swoje opracowania z adresu Józef Bąk, żeby nie było, że się ukrywa, a własnym nazwiskiem tego nie firmuje. Ja nie wiem, czy jest bardziej dosadna metafora trzeciej RP. Ta historia Tuskolta jest moim zdaniem czymś idealnym wręcz jako opis trzeciej RP. Jest tam dokładnie wszystko.
Ja mam taką teorię, że Michał Tusk po prostu z takim obrzydzeniem brał te pieniądze, bo on się strasznie wstydził tego, że one mu się nie należą. Bo to jest tak, że pan Michał Tusk jest specjalistą od kolei, a nagle ktoś zaczął mu płacić za samoloty. Ja nie wiem, czy pamiętacie Państwo, ale mniej więcej jakoś 2 lata temu to było tak, że gazety ujawniły, jak to młody Michał Tusk pojechał jako dziennikarz, i to jest ciekawe, z rządową delegacją do Chin, gdzie lecieli ministrowie, jacyś tam szefowie departamentów i tak dalej, jako dziennikarz lokalnego oddziału Gazety Wyborczej.
Z braku kolei. Ale jako dziennikarz której gazety? No więc rządowej gazety, więc w rządowej delegacji.
Tak dziwnym trafem, jak ktoś jest dziennikarzem lokalnego dodatku do jakiejś gazety, to on wtedy jedzie z delegacją rządową do Chin, żeby zapoznawać się z tamtejszym dorobkiem w dziedzinie kolejnictwa, który niewątpliwie jest bardzo duży, bo to duży kraj, więc siłą rzeczy musieli dużo torów zbudować. No i myślę, że on taki był po prostu zbulwersowany faktem, że ktoś, mimo że jest specjalistą od kolei żelaznych, chce mu płacić za samoloty, że strasznie się z tym fatalnie czuł i no, nie wyobrażam sobie tak większego kaca moralnego niż ten, z jakim obudził się, kiedy odkrył, że na jego konto wpłynęły pieniądze za fakturę lotniczą, zwłaszcza że chyba jak wszyscy musiał VAT zapłacić od razu.
No, ja tylko powiem, że wedle rankingów Światowego Forum Gospodarczego, takich dorocznych, to nasza infrastruktura lotnicza jest, jeśli mnie pamięć nie myli, oceniana jako 91. na świecie, a kolej jako chyba tam 107 na 127 krajów. Także no, przeniesiono go do resortu, powiedziałbym, bardziej perspektywicznego, czy jakoś tam minimalnie lepiej sobie radzącego.
On do tych Chin to pojechał, żeby tę kolej do Tybetu obejrzeć, a to przecież ma znaczenie przecież nie praktyczne, tylko polityczne. Jak sobie poradzić z tymi polskimi Tybetańczykami? To przecież wiadomo.
Ale jest taki jeden prezydent, z którym można spokojnie Bronisława Komorowskiego porównać. Nawet to parę tygodni temu chyba w Gazecie Polskiej Codziennie zrobiłem. Był taki inny w Polsce prezydent, który miał wielką skłonność do walenia potwornych gaf językowych. Był taki. Ten sam prezydent miał dziwną, tajemniczą predylekcję do przedstawicieli różnych służb specjalnych, tylko że jeden bardziej do cywilnych, a ten obecny bardziej do wojskowych. I obaj mieli straszliwą skłonność do chochlowania prawem, tylko za tamtego to się nazywało falandyzacją, a za tego to się jeszcze nie nazywa. I tylko przewaga tamtego prezydenta, który też za dobrym prezydentem nie był, polegała na tym, że tamten prezydent coś w życiu jednak mimo wszystko zrobił i trochę był znany w świecie. W związku z tym, jak pojechał do Stanów, to go tam przyjmowali jako legendarnego lidera Solidarności,
Głównie dlatego, że nie znali polskiego i nie rozumieli, co ma.
a ten jak pojedzie do Stanów i zaczyna opowiadać o bigosowaniu albo o tym, że trzeba kobiety w domu zostawić i iść na polowanie w góry Afganistanu, to wszyscy się na niego patrzą, jakby spadł z księżyca. I z tego prostego porównania wynika, że właściwie Bronisław Komorowski ma wszystkie wady Lecha Wałęsy, ale nie ma ani jednej jego zalety, co jest bardzo trudnym osiągnięciem do wypełnienia, ale jemu się udało.
Ja myślę, że Piotr podsumował ten wątek już chyba lepiej nie można. Ja dzisiaj zresztą tak oglądałem właśnie w telewizji, też mogącej do tego miana seansu nienawiści pretendować, taką rozmowę redaktora Kuźniara z jakimś innym redaktorem od biznesu. I jak oni się dziwowali, zwłaszcza ten biedny Kuźniar tak nie mógł uwierzyć, że tylu ludzi mogło uwierzyć w coś takiego jak te lokaty 16% oparte na złocie, skoro przecież my mówiliśmy od dawna, że złoto nie daje takiego przebicia, tylko tam 2 czy 3%. I jak to jest, że tylu ludzi mogło uwierzyć? I to mówi facet, który wierzy od 5 lat w Donalda Tuska, który w przeciwieństwie do firmy...
A jak tylu ludzi mogło uwierzyć, że dostaną jakieś emerytury po tym numerze, który zrobiono w ubiegłym roku?
No więc ja bym powiedział, jeżeli spółka Amber Gold nie wypłaci kasy nikomu i nadal ludzie będą do niej pieniądze przynosić, to ona dorówna tym osiągnięciom rządowego PR-u. Na razie to jest taki sprawdzian, który się okaże, czy oni skończą jak Grobelny, czy oni będą dalej funkcjonować jako ludzie sukcesu, prawda, i sponsorzy rozmaitych prorządowych przedsięwzięć tutaj.
Ale jeśli ludzie nie odzyskają, to przynajmniej będą wiedzieli, że mają do czynienia ze złodziejem. Natomiast w wypadku państwa Donalda Tuska mają dokładnie z tym samym procederem na znacznie większą skalę i nie wolno powiedzieć, że to są złodzieje.
Nie, ale może właśnie do nich nie dotrze, ja nie wiem, ja się nie zdziwię, jeżeli to się z takich kręgów Leningradu, prawda, wywodzą ci inwestorzy, to oni mogą stracić te pieniądze i jeszcze być szczęśliwi, że mogło być gorzej, bo najważniejsze, żeby czwarta Rzeczpospolita nie wróciła. A to, że im tam gdzieś nacięli ich na kasę, to jest pikuś. Ja myślę po prostu, że ten pan Plichta chyba, czy jak on się nazywa, zachował się bardzo racjonalnie. Popatrzył na wyniki wyborów jednych, drugich, popatrzył na sondaże, popatrzył na to, kto rządził i stwierdził, że w tym kraju jest tak niezwykłe zagłębie idiotów, których można, przepraszam za biznesowe określenie, dymać w nieskończoność, że grzech tego nie robić po prostu. No i to
Razem z synem premiera.
Ale jeszcze
syn premiera też zawsze na liście płac się przyda.
zauważmy jeszcze dwie rzeczy. Jedna jest taka, że te wszystkie redakcje, które dzisiaj się na wyścigi dziwują o tym, jak to się naiwni mogli dać nabrać firmie Amber Gold, wcześniej przez pół roku pisali o tym, jaka to jest świetna spółka, jak to dobrze, że ktoś wprowadza parytet złota w Polsce, jaki to genialny sposób, w ogóle jaka to solidna firma i ustawiali się w kolejce po reklamy tej firmy, to jest jedna rzecz. A druga jest taka, że no, pozytywną lekcję, gdybyśmy mieli wyciągnąć z tej historii, to jest to, że dzieje Amber Gold i jej upadku pokazują, że każdy, kto się w jakikolwiek sposób zada z Lechem Wałęsą, źle kończy.
Wężykiem.
Wężykiem podwójnym. Ja na zakończenie taki drobny akcencik chciałem powiedzieć, że w dzisiejszej, nagrywamy tę rozmowę w poniedziałek 6 sierpnia, więc w dzisiejszej Gazecie Polskiej Codziennie bardzo wzruszyła mnie historia o tym tajnym zlocie pracowników Ministerstwa Bidaki, czujnie, tam mieli się nie dostać dziennikarze, no jeden się dostał niestety i sprawa wyszła, ale był takie piękne, radosne święto, Polska fajna, po prostu w całym, proszę przeczytać, ten Polska fajna w rozkwicie, tak, były loteria, piwo, kiełbaski, tam kiełbaski, jakieś super restauracje, jakiś super catering, prawda, i takie różne żartobliwe zabawy, jako to budowanie z piasku autostrady dla dzieci, to zdaje się, że to dzieci usypały jedyną autostradę, którą ta firma w ogóle zbudowała. I można było strzelać bramki ministrowi Nowakowi, który za misia odpustowego tam robił i w ogóle to było po to, żeby podziękować tym urzędnikom za ten trud, który oni włożyli. Wszystkim się strasznie podobało, tylko się nie podobało cholera tym ludziom, którzy wybudowali te kawałki autostrad różne i nie dostali pieniędzy za to i pobankrutowali, no ale dlatego też ich tam nie zapraszano, bo by popsuli tę całą miłą atmosferę. Podobnie zresztą jak reporter Gazety Polskiej też ją popsuł, no co tu gadać.
To ja chciałem taką optymistyczną puentę. Pamiętacie Państwo z pierwszego Wabanku, kiedy Kwinto, czyli Jan Machulski świętej pamięci, mówi, że lepiej już być złodziejem par excellence niż jakimś prezesem, dyrektorem, premierem czy innym prezydentem.